Witam na moim kanale. Dzisiaj zapraszam na prosty makijaż wieczorowy paletą Emocja Luizy Kramek, czyli Traumadni. Będzie to makijaż z kolorem, bo paleta jest bardzo kolorowa, także jeżeli taka tematyka Was interesuje, to koniecznie ze mną zostańcie i zapraszam do oglądania dalej. Jako bazę użyję korektora Rimmel Multitasker, ja mam go w odcieniu 030. Nakładam ten korektor takim dużym języczkowym pędzelkiem. To jest pędzelek z Jessup. Przez to, że ten pędzelek jest taki duży, to idzie to bardzo szybko. Zacznę od tego cienia Chmurkowy Zachwyt. I ten cień nakładam w zewnętrzny kącik. I blenduję go tak do środka powieki. To jest taki bardzo ładny błękit. Cień baza numer 2 nałożę w załamanie powieki. Te maty się troszeczkę sypią, więc albo trzeba otrzepywać pędzelek, albo tak odbijać na dłoni. I blenduję ten cień baza numer 2 ku górze. Tutaj w załamaniu blenduję ten cień w kierunku wewnętrznego kącika. Ten cień nakładam pędzelkiem Embrush 07, a ten błękit nakładałam pędzelkiem Glam Shop O14. Wracam do pędzelka, którym nakładałam błękit i tutaj sobie w załamaniu powieki łączę ten błękit z tą bazą numer 2, czyli tym brązem.
I dalej sobie blenduję ten cień baza numer 2. Te cienie są bardzo dobrze napigmentowane. No i znowu wracam do pędzelka po błękicie. Tutaj sobie łączę te dwa kolory. Ten cień baza numer 2 od razu nałożę na dolną powiekę. Tutaj już więcej nie będę za bardzo kombinować z tą dolną powieką, więc już sobie od razu nałożę ten cień. I tutaj łączę sobie górną powiekę z dolną, odrobinkę nakładam tego cienia baza numer 2 na zewnętrzny kącik tuż przy linii rzęs na górnej powiece. Ale tak odrobinkę. Cieniem baza numer 3 wyczyszczę sobie wewnętrzny kącik oraz rozblenduję cień baza numer 2. To jest idealny matowy cień do właśnie czyszczenia wewnętrznego kącika, czyszczenia makijażu. Nie, inaczej. Rozjaśniania wewnętrznego kącika i czyszczenia makijażu. O to właśnie mi chodziło. I tym cieniem najjaśniejszym od razu sobie blenduję ten brąz. Powiem Wam, że ta paleta mnie bardzo inspiruje. Ona jest przepiękna. Uwielbiam takie palety, a ta jest naprawdę wysokiej jakości. Maty są bardzo dobrze napigmentowane. No i ciekawie połączone kolory. Wracam do pędzelka, którym nakładałam cień baza numer 2, czyli ten brąz. I sobie to jeszcze blenduję. I tutaj łączę w zewnętrznym kąciku z tym błękitem.
Teraz takim małym, precyzyjnym pędzelkiem, to jest Glam Shop GB16. Nałożę sobie cień Niebiańskość w zewnętrzny kącik. Po prostu chcę odrobinkę przyciemnić ten makijaż tutaj. I ten cień nakładam tutaj tuż przy linii rzęs. Odbijam sobie wcześniej ten cień na dłoni, żeby mi się nie osypał. Jak ja się lubię bawić takimi kolorami. Po prostu uwielbiam. Tym cieniem tworzę sobie taką kreskę. Wyciągam ją ku górze. Troszeczkę tego cienia, taką minimalną ilość na samym czubeczku pędzelka nakładam na dolną powiekę, ale tak ociupinkę, żeby tutaj połączyć górę z dołem. Podczas testu ten cień bardzo mi się osypał, no ale już teraz wiem, że to jest mocno napigmentowany cień, więc ostrożnie z nim postępuję. Po prostu go sobie odciskam. Wiecie, chcę, żeby ten niebieski cień pojawił się też w takiej minimalnej ilości na dolnej powiece. Ale tak naprawdę odrobinkę. Jeszcze sobie będę blendowała tym brązem. No i wracam do tego brązu i tutaj to sobie blenduję. Wracam sobie do tego błękitu i tutaj go w samym zewnętrznym kąciku delikatnie dokładam, żeby tutaj ładnie połączyć z tym niebieskim. Ten błękit sobie tak troszeczkę tutaj rozetrę w kierunku wewnętrznego kącika.
Tutaj jeszcze w załamaniu go łączę z tym brązem, czyli bazą numer 2. Chcę, żeby on był tutaj troszeczkę bardziej widoczny. Teraz takim skośnym pędzelkiem, to jest Glam Shop GB18, przyciemnię sobie jeszcze linię rzęs tym najciemniejszym matem, ale samą linię rzęs. I tutaj w samym zewnętrznym kąciku troszeczkę wyciągam tą linię, tak minimalnie, bo chcę, żeby nadal widoczny był ten niebieski cień, a w zasadzie granatowy, niebiańskość. Pędzelek sobie wcześniej zwilżyłam. Wracam sobie do tego cienia niebiańskość i tutaj go delikatnie dokładam, tak blendując tą kreskę czarną. Po prostu chcę, żeby ten niebieski cień był trochę bardziej widoczny. Chodziło mi tylko o to, żeby troszeczkę tutaj przyciemnić ten cień niebieski. Ten makijaż już można zostawić w takiej formie, ale wydaje mi się, że przyda się tu jeszcze odrobinka błysku. I nałożę sobie na środek powieki ten cień Traumadni. To jest taki fiolet, ale myślę, że on tu będzie ładnie pasował. Nakładam go w takiej niewielkiej ilości i rozcieram delikatnie. To samo na drugie oko.
W tej palecie nie ma żadnego jasnego błysku, więc w wewnętrzny kącik nałożę sobie rozświetlacz. To jest rozświetlacz Eveline Variete. Odcień numer 2. I takim zwilżonym pędzelkiem nałożę go sobie w wewnętrzny kącik. O, od razu lepiej. I tak wygląda skończony makijaż. Poza kamerą wyczyściłam sobie makijaż oczu. Pomalowałam rzęsy tuszem Eveline Variete, dolne rzęsy pomalowałam precyzyjnym tuszem z Eveline. Na linię wodną nałożyłam cielistą kredkę z NAM. Namalowałam kreskę eyelinerem Eveline Variete i przykleiłam magnetyczne rzęsy Supernova Model Leo. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że taki makijaż przypadł Wam do gustu. W opisie znajdziecie link do tej palety. Dajcie proszę znać w komentarzach, co sądzicie o tej palecie, czy już ją macie. Napiszcie również, co myślicie o tym makijażu. Jeżeli film Wam się podobał, to proszę o łapkę w górę i subskrypcję kanału. Dzisiaj dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnego filmu.